Witajcie. Mam nadzieję, że po raz ostatni w tym anturażu są moje kartony spakowane. Dużo tego nie ma. Tu jest Emma. Emma, hej, powiedz cześć. Nie, nie powiem. Tu jest moja pościel, którą mam do zabrania i w przedpokoju tu jeszcze jest syf, zaraz będę sprzątać, bo dzisiaj rano szliśmy do pracy, więc nie posprzątane. I tutaj jeszcze, o, stoją moje kartony i to jest cały mój dobytek. Zostały jeszcze w kurtce. Dzień dobry! Zostały w kurtce, zostały jeszcze w szafie moje dwie kurtki. Zamknę, bo suszarka chodzi i strasznie hałasuje. I to wszystko. I ja się dzisiaj, kochani moi, wyprowadzam. Co do miejsca, do którego się wyprowadzam, to później. Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj jeszcze nagrać to miejsce. Tak bardzo enigmatycznie mówię, no ale wiecie, no. Jakaś tutaj gradacja emocji musi być, także ja się pakuję. Znaczy właściwie to już się spakowałam. Ania z Krystianem robią mi zakupy w Rewe, żebym już nie musiała po południu biegać po sklepach, więc oni mi robią zakupy takie, wiecie, środki czystości najróżniejsze, żebym mogła sobie coś umyć, posprzątać po swojemu, przetrzeć. Ja właściwie będę jeszcze dzisiaj szła do Lidla po jakieś szmatki, takie pierdoły, natomiast chcę iść z buta, bo chcę poznać swoją okolicę pieszo idąc, więc nie chcę brać samochodu, dlatego te ciężkie płyny, takie rzeczy to oni mi dzisiaj kupują. W sensie robią mi zakupy, no ja za nie płacę, ale o to chodzi, że mi przywiozą. <clears throat> Tu jeszcze zostały dwa kartony, które e, miały mi służyć do przeprowadzki, ale spakowałam się w pięć. Ania mi wzięła siedem kartonów, ja spakowałam się w pięć. No i jeszcze jeden się chyba przyda na pościel, właśnie muszę ją zabrać i to będzie wszystko. Także mam nadzieję, że po raz ostatni, nie że nigdy tutaj nie przyjdę, <laughs> tylko że jako mieszkaniec tego domu jestem tu dziś, mam nadzieję, po raz ostatni. Umowę na moje lokum mam już podpisaną wczoraj. Śmiałam się, że dzisiaj miałam zieloną noc, tylko smarowania pastą nie było, dzień przed, noc przed wyjazdem. I to wsio, kochani. Także takim to widokiem żegnam się z Wami na chwilę obecną, a za chwilę będziemy się witać w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym, w innej miejscowości, niedaleko, ale mm, bliżej pracy. Także do zobaczenia za chwilę.
Witajcie po raz kolejny dzisiejszego dnia. I to, dziewczyny i chłopaki, to jest właśnie kawałek mojej podłogi. W przenośni i dosłownie to jest moje łóżko, to jest moja szafa, będzie trochę pod światło, z bardzo brudnym oknem, które zaraz będę myć. I tu jest reszta moich gratów w kartonach. Kwiatek, który dostałam na dzień dobry w tym domu od Ani i Krystiana, żeby mi się przyjemniej mieszkało. A to jestem ja. I tak wiem, to na pewno nie przypomina Wam żadnej wypasionej chałupy, domu z ogrodem, który miałam wynająć, ale do tego jeszcze dojdziemy. Ogród jest tutaj, może coś tam widać pod to światło. Jest też bez, który kwitnie, może tam gdzieś, poczekajcie, może uda mi się otworzyć to okno, ale sekundę, o, tylko muszę odsunąć krzesło, poczekajcie, tu się dzieje życie. O, tam jak się dobrze wychylę, to może zobaczycie właśnie bez, albo i nie. Jeśli nie, to pokażę Wam kiedy indziej, bo tu jest kawałek mojego ogrodu. Tu prawdopodobnie przez najbliższe dwa miesiące będzie stał mój stolik z krzesełkiem, żebym mogła sobie tu pić kawę. Tu są hortensje jeszcze z zeszłego roku i będą w tym roku kwitły, mam nadzieję, kolejne. I tak wygląda widok z mojego okna. A teraz, o matko. A teraz należą Wam się jakieś wyjaśnienia, bo skoro już opowiadam o swoim życiu, to do końca. O, otworzyłam z powrotem, coś tu się... Ale z tym, o, jest okej, z tym będziemy walczyć później. Także jeszcze raz taki rzut oka na moje metry. Więc jak się już domyślacie, wynajęłam pokój, ale nie dlatego, nie dlatego, żeby w nim mieszkać do końca życia, tylko jest to część mojego planu. Pozwólcie, że teraz wezmę się za sprzątanie tej stajni Augiasza, bo tutaj przez jakiś czas nikt nie mieszkał, więc trzeba umyć okno. E, trzeba zrobić wszystko tutaj, żeby sprawić, żeby ten, żeby ten pokój stał się moim mieszkaniem na następne dwa miesiące. A czemu na następne dwa miesiące, to jak to wszystko ogarnę, rozpakuję, to Wam powiem dokładnie co i jak.
Dzień dobry. Nagrałam Wam właśnie dwadzieścia minut makijażu do kawy z pogadanką, który się nie nagrał, ponieważ po pięciu minutach wyłączył się aparat. No, tutaj na dowód tego są wszystkie kosmetyki, których użyłam i których y, niestety już Wam nie pokażę jeszcze raz, znaczy całego makijażu, bo, bo po prostu się nie nagrało, a nie mogę się już drugi raz malować. Ale zacznę tak samo jeszcze raz, jak zaczynałam malując się, to znaczy tak. Witam się z Wami pierwszą kawą wypijaną w tym domu, w tym pokoju. Szlak mnie trafi, że muszę to powtarzać. <clears throat> No ale dobra. Jak się nie sprawdza, co się robi, to się tak ma. To jest najgorzej, jak się nie ma podglądu i się nie wie, że się coś wyłączyło. No ale trudno. Witam się z Wami pierwszą kawą w tym mieszkaniu. Wczoraj nie było kawy, wczoraj była e, tylko było winko. Jeszcze nie umyłam kieliszka. E, Ania, odwożąc mnie tutaj, Ania z Krystianem przywieźli winiucho i jeden kieliszek dla mnie, żebym mogła się napić wina na nowym mieszkaniu, w nowym mieszkaniu. Krystian w ogóle nie pił, Anna piła swoje piwko bezalkoholowe, więc jedynym alkoholikiem wczoraj byłam ja. Patrzę teraz już w lustro w szafie, czy się coś nagrywa, nagrywa się. Więc wczoraj kawy nie było, dzisiaj to jest pierwsza kawa w tym domu i to jest plujka. Słuchajcie, plujka, ponieważ nie mam tutaj żadnej kawiarki. Zamierzam sobie kupić teraz, słuchajcie, była w, w tym tygodniu był tydzień kawowy w Lidlu i na stronie jest wszystko łącznie z Biale, nie, no nie Bialetti, ale takie, taka kawiarka jak Bialetti. Natomiast y, stacjonarnie u mnie w Lidlu były tylko, y, co było? Y, te y, spieniacze do mleka. I szlak mnie trafił, bo pojechałam specjalnie właśnie wczoraj do Lidla, żeby kupić sobie kawiarkę. Nie było. Ale wiecie, przyjemności będziemy sobie dozować. Jutro gdzieś tam kupię sobie kawiarkę. Albo pojutrze, to też się nic nie stanie, bo kawa, wiecie, zaparzona po turecku z trzydziestoprocentową śmietanką też jest super elegancka, więc jest ok. A poza tym w moim ukochanym kubku mamy również kubek od Anetki. Przywiozłam ze sobą, mam ze sobą trzy kubki. Ten właśnie z, Boże, zawsze zapominam skąd on jest, z Bloomingdale, nie, z Bloomingville, z Bloomingville mojej ukochanej marki skandynawskiej. Mam ten czerwony, który dostałam od Andzi. Antka, serdecznie jeszcze raz dziękuję. I oczywiście włocławską filiżankę z fajansu od mamy. Także te trzy mam. No i oczywiście nieustająco moje wiadro na gorącą wodę. <clears throat> Eee, no nie będzie już makijażu. Nie będzie już makijażu, ale dla tych, którzy pytają, to pokażę jeszcze raz. Pokazywałam to przed chwilą, bo już no szlak mnie trafi, że to się nie nagrało. A nie pamiętam, znaczy nie wiem, w którym momencie przestało się nagrywać, więc nie będę już tego oglądać jeszcze raz. Po prostu pokażę Wam podkłady, których używam teraz na bieżąco. To Better Than Perfect Eveline. Nieustająco od wielu miesięcy jestem zakochana w tym podkładzie. I jak chcę nieco większego rozświetlenia i nie idę do pracy, bo w pracy jednak stawiam na względny mat, to jest It Cosmetics C C Nude Glow, ten właśnie. Ten chyba nie ma S P F-u, nie, nie ma. Natomiast ten ma no czterdzieści. I bronzer My Secret też nieustająco od wielu lat i Douglas rozświetlacz ten w kolorze Bright Champagne. Mam go chyba dwa lata albo już trzy i zobaczcie, jest tak wydajny, jest tak mocno sprasowany, że nawet ta rozeta na wierzchu, znowu podglądam, nagrywa się. E, nawet ta rozeta jeszcze nie została przeze mnie ściągnięta pędzlem, także wieczny. Natomiast mam problem, bo kończy mi się żel do brwi. I bardzo bym chciała, żebyście mi poleciły coś, co mogę kupić w Rossmannie albo w D M. Jeśli jesteście tutaj z okolic, znaczy w sensie z Niemiec, czy gdzieś tutaj, gdzie jest D M, to dajcie znać, jaki um, żel do brwi warto byłoby wypróbować, tylko chodzi mi o clear, o przezroczysty, bo ja koloru sobie dodaję właśnie kredką do brwi, która na szczęście w Rossmannie tutaj jest z Catrice, więc nie ma problemu, mogę sobie dokupić. Ale y, żel do brwi, to jeżeli macie jakieś fajne poleconka, to ja bardzo poproszę, bo nie się kończy. Nie musi być jakiś bardzo drogi, wręcz przeciwnie, wolałabym, żeby był w cenach drogeryjnych, bo ja no, nie chciałabym wydawać dużo pieniążków na żel do brwi. Także jeżeli macie jakieś tipy swoje na ten żel, to dajcie znać, będę bardzo, bardzo wdzięczna. No i co Wam jeszcze pokażę? A, mm, nieustająco Nabla, jeden cień na całą powiekę plus jeden błysk tutaj na sam środek, ale ten też nie zawsze. W kąciku oka biały cień i to jest wszystko z tej palety. Używam zwykle tego cienia, co widać, bo jest prawie wykończony, tego jak chcę rozświetlić oko i tego tutaj w kącik. Taki makijaż do pracy, a dzisiaj makijaż na spacer, po prostu żeby się, wiecie, lepiej ze sobą czuć i żeby się jakoś tak mocno nie świecić, czy tam, no nie wiem, wiecie, makijaż to ma być przyjemność, nawet nie zastanawiam się, po co to robię. Robię to po to, żeby się lepiej ze sobą poczuć. Chociaż bez makijażu też czuję się ze sobą dobrze, żeby ktoś tam zaraz nie podchwycił niepotrzebnie moich słów. No i Eveline zielony to jest ten Extension Volume.
Wszystkie kosmetyki Eveline, słuchajcie, są dostępne na Notino kropka de i bardzo dziękuję jednej z Was, która mi to podpowiedziała, że jest tutaj mnóstwo polskich kosmetyków i one są, co dziwne, zwykle tańsze niż w Rossmannie. Znaczy polskie w Rossmannie. Zwykle te kosmetyki z Eveline są na Notino kropka de w cenach, w których w Polsce są w promocji w Rossmannie. Przynajmniej ja to tak tutaj zauważyłam na stronie oglądając. No i dobra, i to wszystko. Posprzątam jeszcze sobie stół i będę szła na spacer. Przebiorę się i pokażę Wam, jak wyglądam ja i jak wygląda pokój po takim względnym doprowadzeniu go do porządku. Bo no trochę się tutaj wczoraj narobiłam, nasprzątałam się, wiecie, tak pod siebie. Ten pokój jakiś czas stał pusty, nikt go tutaj nie sprzątał, więc wiecie, no. Trzeba było go doprowadzić do porządku pod siebie. Wszystko wyczyściłam. Pokażę Wam, jaką kupiłam pościel w Lidlu wczoraj. Już ją wczoraj wyprałam, wysuszyłam. Dzisiaj jeszcze się suszyła na słoneczku. Właśnie ubrałam sobie łóżko i jestem szczęśliwa, zadowolona. No, wiem, że znajdą się osoby, które powiedzą mi, żebym się nie jarała, bo to jest porażka życiowa w tym wieku wynajmować pokój. A, ach właśnie, bo przecież <laughs> ja Wam ciągle jestem winna wyjaśnienia, o co chodzi z tym pokojem. Tak, wynajmuję pokój, ponieważ dwa piętra wyżej remontuje się dla mnie mieszkanie na poddaszu. Dwa pokoje, dwie sypialnie plus kuchnia z salonem, no salon z aneksem kuchennym może bardziej, łazieneczką i takim schowaneczkiem. I muszę na nie czekać do końca czerwca. Ja bardziej stawiam na lipiec, więc myślę, że dwa, trzy miesiące pomieszkam w tym pokoju. Stąd właśnie pomysł na wynajęcie pokoju. No, historia jest długa, już nie będę jej tutaj dokładnie powtarzać. Może przy okazji którychś kolejnych vlogów będę Wam różne pikantne szczegóły opowiadać właśnie, jak to tutaj wygląda z wynajęciem i od kogo wynajmuję, bo polecam z całego serca, przynajmniej na razie. I wszystkie osoby, które znam, a znam kilka osób, które wynajmują nieruchomości tutaj od tej firmy, wszyscy są mega zadowoleni. Także z panią maklerką nic nie wyszło. Pani napisała do nas, że może nam wynająć to mieszkanie z ogrodem od sierpnia, więc już całkowicie opadły nam ręce i przestaliśmy brać pod uwagę to mieszkanie, bo do sierpnia by nas tu wszyscy, policja zamknęła mnie, odesłała do Polski i kazała zapłacić ogromną karę <laughs> finansową, także jest jak jest, jestem szczęśliwa, mam piękny widok na ogród. Na końcu tego ogrodu, słuchajcie, płynie rzeczka, taki strumyczek, także trzeba się cieszyć z małych rzeczy. Mogłam dostać mieszkanie z widokiem na śmietnik, dostałam z widokiem na ogród, na bez, na hortensję i na wodę. Także to tak pokrótce. Jak macie więcej pytań, to piszcie. Chętnie odpowiem, bo mam nadzieję, że to już jest koniec moich perypetii z tymi wynajmami. Na razie jestem zadowolona, szczęśliwa. Ubieram się, idę na spacer, a Wam za chwilę pokażę, jak wygląda mieszkanie. Znaczy nie, jak wygląda mieszkanie, to Wam nie pokażę, bo nie chcę pokazywać tych wspólnych części, bo no nie chcę tutaj zakłócać prywatności pozostałych osób. Oprócz mnie mieszkają tutaj jeszcze trzy osoby. Polska para, niesamowicie sympatyczna, i kolega przez ścianę Kacper, który jest Litwinem i też jest niesamowicie sympatyczny. Jest tutaj czyściusieńko jak w pudełku, wszyscy pilnują swoich terminów sprzątania. Wczoraj o dwudziestej trzeciej, to sobota, dodam sobota. Cisza jak makiem siał, tu w ogóle nie wolno przyjmować gości. Jest taki zakaz i mnie to bardzo cieszy, bo wszyscy mamy spokój. Wszyscy tutaj pracują, więc potrzebują odpoczynku. No. Wiem, że niektórzy czują się mocno rozczarowani, że, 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 nie, że nie wynajęłam mieszkania, ale słuchajcie, coś w życiu zawsze dzieje się po coś. Ja sobie poczekam, a mieszkanie na górze już widziałam, jest wszystko tam wymienione łącznie z kablami i instalacją wodno-kanalizacyjną, także dostanę czyściusieńkie, pachnące, nowe mieszkanie za bardzo rozsądne pieniądze. Także ubieram się i widzimy się za moment. Tylko pokażę Wam nieco inną stronę pokoju. Dobra, to pokazuję Wam to, co bardzo, bardzo podoba mi się w tym <laughs> pokoju. To jest ta przepiękna drewniana komoda, którą chętnie buchnęłabym na górę do siebie, do mieszkania. No ale oczywiście to się nie stanie, <laughs> ale wiecie, zawsze można kupić inną, podobną. To jest prezent na nowe mieszkanie, czyli Zamia z doniczką. I świeca też jest prezentowa, sobie ślicznie strzela, ponieważ knoty są tutaj drewniane, ona jest z Action. Lampka jest nie wiem skąd, bo dostałam ją też w spadku od Ani, bo oni sobie wymienili na inną. Ona u nich wisiała pod sufitem, a u mnie stoi, ponieważ ja, słuchajcie, nie mam żadnej lampy wiszącej, mam tylko tutaj, nie wiem, to jest chyba czujnik dymu, mam wrażenie, nie można na nim nic powiesić, no i tutaj na tym plafonie, plafon jest okropny, ale ja go praktycznie wcale nie używam. Szczęście nie muszę, bo jest, są boczne światła. E, tutaj jest właśnie ta lampka, która niesamowity klimat daje, bardzo mi się tutaj podoba. Zwykle tutaj świeca pewnie będzie wyłączona, żeby mnie głowa nie bolała, natomiast taki rozjaśniacz ciemnego kąta w pokoju bardzo mi się podoba. Także to jest kąt numer jeden. Tu mamy drzwi z wieszaczkiem. Tutaj wiszą zawsze, kurczę, zawsze od wczoraj moja torebka, torba do pracy śniadaniowa i słuchawki. No i tutaj jest łóżko, które bardzo mnie cieszy. To jest takie, wiecie, łóżko pensjonarskie. Ono w ogóle ładniej wygląda, tylko tutaj w kamerze jakoś tak zarzuca mi obraz. A tak w ogóle to jest wszystko śnieżno-białe. No i to jest ta pościel, którą kupiłam sobie wczoraj w Ikea, tfu, w, w Lidlu. Ona była w promocji, słuchajcie, kosztowała piętnaście euro, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest sto procent bawełna satynowa. Jest teraz chyba jakaś akcja pościelowa. I chciałam właśnie taką jasną pościel, żeby mi nie zmniejszała pokoju tak optycznie. Także tak to wygląda. Poduszki dostałam od Anny, żeby mi było miło i przyjemnie. Idealnie pasują, słuchajcie, do, <laughs> do, do tego klimatu. A i już nie powiem, że do mojej powłoczki na poduszkę tą, wiecie, ortopedyczną, która może nie jest widowiskowa, ale świetnie się sprawdza do karku. No a i tak to wygląda. Mam małą szafeczkę, taką też białą. No i tu jest moja duża szafa, taka zwykła, wiecie, ale w bardzo ładnym kolorze, idealnie pasująca do stołu. Stół jest duży, to jest normalny stół, przy którym można robić imprezy. To nie jest żaden mały stolik, bo nie wiem, jak tutaj, wiecie, pokazuje e, mm, proporcje kamera. Ech, przywiozłam sobie z domu, jak likwidowałam lokal, to właśnie z lokalu przyniosłam sobie te pudełka z Pepco i one mi się świetnie teraz tutaj komponują z tą szafą, stanowią tak jak gdyby dodatkową powierzchnię do przechowywania. O, e, Ania mi dała jeszcze mały, tak, małą suszareczkę. Ja tutaj co prawda nie suszę ubrań, ale taki ręczniczek powiesić czy coś, żeby przesechł. Kaloryfery nadal grzeją, także jest super. Dwa krzesła, takie fotel, fotelikowate, lampa, która przyjechała do mnie bez pilota i Ania mi dzisiaj dowiezie pilot, bo to nie jest prezent, to zostało mi pożyczone, żeby mi umilić życie do czasu, <laughs> kiedy nie kupię sobie czegoś swojego, bo ono daje bardzo ładne, ciepłe światło takie wieczorem, naprawdę super. W przeciwieństwie do tego pacaństwa, to mi się absolutnie nie podoba, także o. No tak to wygląda. Pokój jest bardzo duży, jeszcze tu mam taki ładny dywan, to jest naprawdę bardzo duży pokój. Ja e, szukając pokoju na wynajem w ostatnich czasach widziałam mnóstwo pokojów i one były straszne. Były bardzo małe, były bardzo zaniedbane, a to jest naprawdę śliczny pokój, w którym spokojnie można żyć. Tu jest absolutna cisza, słyszycie tylko ptaki za oknem, no i kościół do tej pory, ale no kościół chyba cały dzień nie będzie dzwonami dzwonił, także tak to wygląda.
A ja wyglądam tak. Słuchajcie, tu jest świetne miejsce do nagrywania stylówek, tu jest szeroko, nic mnie tutaj nie ogranicza, także spodziewajcie się e, stylówek. Podejrzewam, że będą to na razie stylówki z tego, co mam w szafie, ale myślę, że e, to też jest ciekawe, bo ja tutaj nie będę robiła jakichś wyjątkowych zakupów ubraniowych, chyba że znajdę jakiś fajny second hand, no to pewnie coś mi się do łapek przylepi. E, zakładam tylko na siebie, znaczy nic nie zakładam, zakładam tylko skarpetki i adidasy, te z Reserved, te skórzane. Biorę torebkę przez pół i wychodzę, ponieważ jest dwadzieścia jeden stopni, także idę zwiedzać okolice. Nie wiem, czy coś będę jeszcze nagrywać dzisiaj, znaczy nagrywać będę na pewno, ale czy będzie to jeszcze w dzisiejszym vlogu, czy już w kolejnym, to nie wiem. W każdym razie, no, ja na sportowo, ja tu głównie tak chodzę, bo y, chodzę bardzo dużo, więc potrzebuję, żeby było wygodnie. Y, jako fantazja delikatna, trochę długie kolczyki, wiecie, które mają chyba ze dwadzieścia lat, nie wiem skąd są, ale jest fajnie, jest pogoda, idę w ogóle szukać kościoła, może mi się uda tam dojść i może nawet do niego wejść, także zapraszam ze sobą. Nie wiem, czy zobaczycie relację dzisiaj, czy dopiero w kolejnym vlogu, ale powiem Wam, jestem szczęśliwa, głowa mi się uspokoiła, jest mi bardzo dobrze. W poniedziałek albo we wtorek jeszcze Krystian ma przyjechać, założyć mi moskitierę w oknie, bo tutaj od tej rzeczki już widzę, że co się dzieje, już widzę te ilości muszek, komarów, więc pewnie by mi tu zażarły. Przywiezie mi właśnie moskitierę, którą mi wklei i roletę na okno, bo ta tutaj chyba y, trochę tak już zdechła, bo <laughs> nie wiem, czy zauważyliście, ale mi się tu opuszcza z jednej strony, także w ogóle jest fajne, bo ona jest góra-dół, wiecie, ta można sobie dowolną o, powierzchnię okna zasłonić, no ale niestety troszeczkę zjeżdża, więc dostanę nową roletę i moskitierę w okno i już będzie naprawdę pełen komfort. Także jeśli się już dzisiaj nie zobaczymy, to serdecznie Wam dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj, a ja tymczasem robię wymarsz. Muszę Wam to pokazać, bo to jest chwila od mojego domu. Zobaczcie, jaki mam piękny sklep z kwiatkami. Greens, Blumen und Ambiente. Proszę bardzo. Ja tutaj padłam. Tyle fioletowości. Cudowne są. <laughs> Kuźwa, ja wiem, że to śmieszne jest, ale są tak urocze te ich domeczki wiszące przy drzwiach. To bardzo często właśnie tutaj przy domach ludzie sobie wieszają na drzewach takie te domeczki Zimmer frei. <laughs> Piękne, piękne. Szkoda, że nie mam takiego bezpośredniego wejścia do domu, bo bym postawiła sobie takie cudo przed drzwiami. No i rumianki, słuchajcie, przecudowne.
Wszystko tu jest piękne. Tylko brać. Znalazłam lumpeks pod domem. Jak słowo daję, znalazłam lumpeks pod domem i zobaczcie, taka witrynka tego lumpeksu. osiem euro za buty Hogla. Zobaczcie, jaki śliczny płaszczyk od Stradivariusa za dziewięć euro. <laughs> Jakie piękne portfele i zobaczcie, nie wiem, co tam jest w środku, bo to jest zamknięte, oczywiście jest niedziela, ale no kochane, będzie gdzie grzebać, a dodam, że to jest już drugi lumpeks, który dzisiaj znalazłam. <laughs> Jezu, jak się cieszę! Widzicie tą radość? To ja i moja radość. Zakochałam się w tej plażowej torbie. Ma moje ulubione połączenie kolorów, czyli turkus z zielenią. Nie jest mi ona do niczego potrzebna, ale jest taka fajowa i tak stylowa. pięć euro kosztuje. Ja nie wiem, czy ja jej nie kupię, jeżeli kiedyś trafię, że to będzie otwarte. To jest w ogóle bardzo duży sklep. To jest już druga witryna od tego sklepu. Patrzcie, dziewuszki, patrzcie. Będziemy grzebać. Nie wiem kiedy, zaraz sprawdzę, w jakich godzinach to jest otwarte. Ale oszalałam po prostu. Oszalałam. Aż sobie to nagram. Ach, jest do osiemnastej w poniedziałek, czyli w poniedziałek mogłabym tutaj zajrzeć. I w sobotę jest geschlossen. Hmm, czyli tylko w poniedziałek do osiemnastej albo jak będę miała wolne. A taki strumyczek płynie mi za oknem. To jest dół ogrodu. Czy ogród to za szumnie powiedziane, to po prostu jest <laughs> no trochę zieleni za domem. Ale na końcu tej zieleni, proszę bardzo, jest właśnie coś takiego. Coś tam pływa, tylko ja nie wiem, co, co to jest. Widzicie takie coś jak bombka? Ja nie wiem, co to jest. Nie wiem. W każdym bądź razie taką bajkę mam za oknem.